Pan dla Antosza? <laughs> W całym serwerze klanu, jeśli słyszysz ludzi do wspólnej gry, nie szukam. Dawaj 24H przynajmniej, pierdol się. <laughs> Nie wiem, jaki dać cel. To zrobię cel subów na Until Dawna. O, i to będzie dobry pomysł. Zrobię cel subów na Until Dawna i...
Dole.
Kurwa,
Kurwa,
to był Amerykanin, nie?
to nie tak miało być.
Syn. Stoi nad tym drzewem i wali konia, obserwuje. Cel subów na challenge w Lola z Mamonem, slot mu się zwolnił. Pierdola, kurwa, gościu. Od kiedy ty w to grasz, tak grasz dobrze? Od zawsze, kurwa. Ja jestem top 1 graczem w świecie Hell Let Loose'a, chłopie. Więc wiesz. Ty, siema, Ulfen.
Siema, siema.
Słuchaj, bo kurwa nie będę walił w chuj, nie? Ja nie umiem grać kurwa, hipkiem, tą postacią, nie wiem, o co tu chodzi. I jak chcesz, to ci mogę zwolnić dowódcę, nie? W tym oddziale. Bo ja nie wiem, co tu kurwa stawiać, gdzie iść, co, gdzie strzelać, wiesz. Siema, Bunio.
Na razie jest 46 osób. Serwer się rozkręca, możesz poćwiczyć.
O, a ty dużo grasz w Hell Let Loose?
O, trochę.
Okej. A wszedłeś tu po prostu przypadkowo, czy kojarzysz mnie, czy coś?
Nie, nie, przypadkowo.
Dobra, to git. To możemy grać. <laughs> Nie. O kurwa, Walo jest jeszcze. Siema, Walo. <laughs> Ale mam żarcik do Walo. Ty, Walo, masz mikrofon? <clears throat> Chyba Walo jest naćpany, kurwa.
Gdzie tu iść? Ty, jak się sprawdza kompas? A, pod T. O Strzela tu jakiś spell. Widziałem Amerykańca! Walą do mnie, widziałem Amerykańca. Tam jest Amerykaniec. Mam go nacelowanego. Leżysz! Zadzwoniło jak na parafii w niedzielę, skurwy 12 u ciebie w wiosce. Zadzwoniło, twój stary dzwoni dzwonem, jak wraca z pieniędzmi z opieki społecznej, ty kur... Czekaj, coś mam nie tak z FPS-ami. Ale już go miałem. Wideo. Synchronizacja pionowa. Włącz, włącz synchronizację pionową. Teraz mogę robić e-sport. Teraz mogę robić e-sport, motherfucker. Teraz mogę robić e-sport. I'm going in, brother. Let's go. Teraz mogę ruchać. Nie ma wabika. Ty, chłopaki, my nie mamy spawn pointu gdzieś blisko. Powiększ sobie pole widzenia. Jak? Co ty że jestem kurwa sokołem Dniepru, ja widzę wszystko. Człowieku. Rozgrywka. Opcje, rozgrywka. Gdzie? Opóźnienie znikania ciał, pole widzenia 90 jest. Ustaw sobie zimowy uniform, jak umrzesz znowu. Po co? To daj 120. Jak się ustawia ten? Jak się ustawia... Jak się ustawia zimowy uniform? Jak się ustawia wyposażenie? Jak się zmienia mundur tego gościa? Zachodnie zakole. Jak, co my mamy atakować? Jaki punkt przejmować, bronić?
Ta drużyna to jest, nie wiem. Nikt tu nic nie gada w tym teamie. Czyli zachodnie zakole bronimy. Dobra. Masz mapę. No wiem, no ale myślałem, że gram drużynowo i coś zaczniemy robić, a tu gówno się dzieje. Rozumiesz? Zachodnie zakole jest tam, 300 metrów. No to Amerykańcy pewnie idą. A to nie w tej grze? Czekaj, czekaj. Muszę wprowadzić dyscyplinę sowiecką do tego oddziału. Tak się nie da grać, chłopie. Amerykańcy, patrz. Tam jest Amerykaniec. Tam jest Amerykanin. Na ostrym polu. Czekaj, czekaj. Ło! Nie widziałem, skąd strzela, ale ktoś strzelał. Jest. Mam go, czy nie? Ty umarł, czy nie? Widziałeś to? Kurde, tu też jest gdzieś Amerykanin. Tu. Tu gdzieś jest, bo to... Walczą jak tchórze. Tylko tchórz wyjmuje granat w męskim pojedynku 1v1. 400 zł. Gierka. Czaisz? Eksplodował most i była muzyka. Pam, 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 pam. I wybuchnął most. 450 zł. Mam go! One American down! Oberleutnant! The American Soldaten are coming to our village. We need to defend this village for the glory of the Vaterland. Jezusie z Nazaretu, dlaczego? Nie wiem, 100 graczy na mapie. Co się dzieje, jak Kałach walczy? Broni wioski sam na 300 jak Spartanin i artyleria i wszystko i gówno. Takie jest życie. I nie mam się gdzie zrespić i muszę się zrespić tutaj na terenie wroga i atakować.
No już nie ma garnizonów zachodnich.
No nie ma, ja mogę zrobić opików, ale ja nie wiem gdzie, bo ja nie umiem grać za bardzo jako dowódca.
To stawiaj tam, gdzie nie widać.
Dobra. Ale masz fajny pseudonim internetowy. Pancerny wieprz.
Te.
No. A, że ty, że thank you, tak?
Thank you. <laughs>
No czy coś takiego, no. Ja nie wiem, miałem dopuszczający z angielskiego, wiesz o co chodzi. <laughs> Trochę się angielskiego uczyłem, jak chodziłem do technikum, ale w drugiej klasie mówię, wiesz co, pierdzielę to i poszedłem do zawodówki stolarskiej i jest super, nie? Dobra, zaraz punkt postawię. Długo gracie w Hell Let Loose? Albo no długo grasz, bo jedyny mówisz.
No, nie wiem, nie liczę czasu.
Ale tak ogólnie, jaki masz staż w grze, że tak powiem, nie wiem, 500 godzin, 1000, 5000.
Już pół roku temu miałem operację. Wyszedłem ze szpitala i zacząłem leżeć i grać w Hell Let Loose.
A co ci operowali?
Kolano.
A, okej. Czekaj, gdzie by tu opik dać? Ja nie wiem, gdzie ja jestem na mapie nawet. Dobra. Stawiam opika, ale nie wiem, czy to jest dobre miejsce. To jest granat dymny? Kurde, no tu nie ma jak zaatakować.
No co to kurde spada ta skrzynia Airhead?
A nie wiem.
Ale po co u nich na punkcie Airhead?
Kurde, oni w tym lesie są tak skampieni, że tego nie ma jak dotknąć w ogóle.
No to najpierw trzeba otoczyć, a potem dopiero gdzieś podchodzić, nie? Teoretycznie.
Nie wiem, czy mamy tyle sił, nie?
Kurde, no nie podejdziemy tam, za cholerę. Dobra, dym. Dobra, dobra, ja...
Łażą po foj, będą garnizon zaraz zdejmować foj pewnie.
Kurwa. I czemu mnie zastrzelił ktoś? Jak przede mną był typ. O co tu chodzi? Czemu ktoś mnie zastrzelił, jak przede mną leżał typ? Normalnie. Co? Ale gówno. Ja pierdzielę, nie? No i widzisz, i teraz się pokazuje, że nie mam żadnego doświadczenia. I co, boli cię dupa, nie? Że kłamaliście na mój temat, pomawialiście mnie. To ty kłamałeś? Chyba te nogi straciłeś na budowie, bo byś w Bachmucie to łeb stracił, nie nogi. Weź, gościu, idź. Idź czereśnie zbierać, dzieciaku. Cię tak znasz na wojnie, jak wiesz. Ja tu jestem ekspertem. Widzisz, zobacz. Widzisz, doświadczenie z pola bitwy. To jest to. Słyszę, jak strzelają Amerykańcy.
Odcisz sobie czat generalny, bo ci gadają na czerwono, a nie słychać. W dupie to mam. <laughs> Tu dobrze ekipa jedzie. Dobrze, jadę razem z nimi, chłopie.
Dobra, to nie ma sensu chyba po poprzedniej tisie.
W budynku je był tutaj, z prawej.
Postawiłem wam dobrego opika.
No ale zaraz spadnie, bo punkt stracimy.
Ja pierdzielę, wiedziałem. Kądziu, uważaj, bo tu karabin maszynowy jest wpatrzony, tam gdzie zdechłem. Dasz radę mnie podnieść, Kądziu? Nie da rady, bo się oddala. Po co ludzie grają w taką grę, jak nie mają mikrofonów, chłopie? Agent 007. Sam jesteś agentem 007, ja jestem najlepszym graczem Hell Let Loose na świecie, jaki żył w Polsce, na świecie, w Europie i na całym świecie. To pal gumę, gościu. Ło Boże, jak oni nas pocisnęli. Ło Boże. Weź, człowieku. Nob team, nob team, nob team. Kompletny nob team. GG, pojechali nas Amerykańcy. Zero taktyki, nikt się mnie nie słucha. Ja pierdzielę. Ty, a może idziemy na serwer, gdzie jest mapa Stalingrad? Dobra, biorę Pepanca, bo lubię. Jeżeli ktoś z was... O Boże. Jeżeli ktoś z was może mi dać subskrypcję poziomu pierwszego, drugiego albo trzeciego, to będę wdzięczny, bo potrzebuję 34 punkty tego programu. Wiecie, o co chodzi? Okej? Ty, a ja tu nie grałem przed chwilą? Tak, grałem tu. To oni jeszcze ich nie pokonali? Ale gówno.
Bo wyszedłeś. O. Ty, nasz czołg chyba. Ta, to nasz. Dobra, tutaj ktoś gada. O kurde, gdzie tu iść teraz? Czekaj. Tam chyba, nie? Na distillery.
Siema.
Siema, siema. Jest tu jakiś dowódca drużyny, który mówi, co mamy robić?
Masz SL-a w postaci Rondla. Teoretycznie, a Rondel słyszy tylko i wyłącznie całego CMA, cały oficerski czat.
O.
Ty słyszysz tylko drużynę.
No ale w sensie chodziło mi o tą jednostkę, nie? Tutaj.
No tak, no to to jest ten Rondel.
Rondel u mnie jest w drużynie w ogóle jakiś?
To Archet leci?
Dobra, no to Rondel prowadź drużynę.
No to cofnijcie się.
Coś tam spadło na punkt. Chyba Archet.
Na distillery idziemy?
Aktualnie to prawdopodobnie bronimy na razie drugiego punktu.
Aha.
No tak.
Dobra, ja ich odejdę z boku. Zabije mnie zaraz ten Amerykanin. Strzela do mnie. O, dobra. Tu jest gdzieś Amerykanin. Snajpił mnie. Snajpił mnie, nie? Snajpił mnie Amerykaniec. Ja nawet nie wiem, skąd oni strzelają, chłopie. Daj spokój. Idę i ginę po prostu. Ja nawet nie widzę wroga w większości przypadków. To jest typowy Ukraine Simulator, nie? Wiesz, co chodzi? Snajper mnie wysnajpił.
Chłopie, to jest czołg, co ja mam mu zrobić? Jak ja nie mam pepanca.
Przestawisz opa?
Mam go. O kurde. Dobra.
No właśnie zniknął.
<laughs> Spotkanie face to face było w T34, chłopie.
No już.
To nie był dobry wybór. Tu jest czołg jak coś.
Na plecach.
Ty, zabiłem go czy nie? On mnie nie widzi, stary, patrz. Kurde no. Kurczę. Kurczę pieczone, wiesz co chodzi? Holy chicken smokes, you know? Chicken smoke. Kurczakowy dym. Ale STG fajne. Taki kałasznikow, no. Nie da się wskoczyć? Łe, w kodzie się da wskoczyć. Przez okno, nie? Ło, kurka. A to puma. W AKK twój skład Baker nie ma oficera. Ja pierdzielę, no. To do kogo ja mam strzelać, jak nie do oficerów? Przychodzi lot i ty soldat. Ty drugi mi nie był. I dali tobie automat. Soldaty! Bang, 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 bez taty! Bang, bang, bang.
Cofnijcie się do obrony.
Saczeluję sukę.
Wait.
Nie mają gdzieś się respić do ataku.
Podłożyłeś? Na czołgu, mówcie, ta.
Gdzie Amerykanie?
Czeka aż
Gdzie jest wróg, chłopaki?
się nie połapią, będzie fajnie.
Oznaczyłby ktoś?
Co oznaczyć czołg? Tu masz.
Wroga jakiegokolwiek. Mat, jeżeli chcesz zrekompensować swoje winy, subskrypcja poziomu pierwszego, zapraszam bardzo gorąco. I możemy być kolegami, nie? Subskrypcja poziomu pierwszego, kolego. I nie, a tak mamy o czym gadać, no. Może jednak biegnięcie w tą samą stronę i ginięcie w ten sam sposób nie ma sensu. Enlisted jest lepsze, chłopie. Jak padniesz, wciskaj escape i będziesz szybciej do respa. A. Puśćcie jakąś piosenkę Olega Gazmanowa na requestie. Gdzieś? Już widziałeś? Zobacz. Widziałeś? Tego się nie spodziewał. Voice.
Garnizon.
Pieniądze dostałem. Nie no, ale no chłopie, no jak ja mam wbić punkty? Jak mnie ludzie z Prime'a subskrybują, a nie tier 1, tier 2. Kumasz? Kurde, 300 metrów. Nie wiem, czy tam dobiegnę. Kurde, pepeszka jest fajna, ale w walkach miejskich na dystans to się. Serio. Roma. Roma. O. Roma. Roma.
No Roma jest OP, nie? Roma. Ale za Imperium Rzymskie to bym walczył z Galami, nie? Wiesz, co chodzi, mordo? Na, na, ne, na, ni, na, no, no. Roma. Aha, to tu są moi... Dobra, trzeba przestać. Trzeba przestać. Trzeba przestać. Dość hell let loose na razie. Dość hell let loose. Dość hell let loose na razie.